Przyjdź, Duchu Święty, z całą swą mocą i siłą. Dotknij każdego z nas ogniem Twej miłości, ogniem Twojego pokoju. Pragniemy wraz z Maryją, naszą Matką, przeżyć i doświadczyć ponowną Pięćdziesiątnicę. Apostołowie po przyjęciu Ducha Świętego otrzymali różne dary i charyzmaty. Rozpal, Panie, i w nas na nowo wszelkie otrzymane charyzmaty, dary Ducha Świętego i naucz nas z nich obficie korzystać dla budowania Twego Królestwa. Przyjdź, Duchu Święty, rozjaśnij każdą ciemność mego serca Twoim światłem. Umocnij swoją mocą we mnie to, co jest słabe. Usuń wszelki lęk, a daj mi potrzebną odwagę, abym stał się czytelnym znakiem Jezusowej miłości i Jego miłosierdzia. W ufności, otwartości swego serca wołam: przyjdź, Duchu Święty.
Tylko Jezus Panem jest. Poproś Jezusa w swoim sercu tak, jak potrafisz, Jezusa jako swojego Pana, aby rozpalił w twoim sercu wszelkie dary, charyzmaty, aby cię umacniał, aby cię przemieniał.
Dziękuj za wszelkie dary otrzymane, dary Ducha Świętego. Poproś Ducha Świętego, aby się modlił w Twoim sercu, aby uczył Cię prawdziwej modlitwy, uwielbienia, dziękczynienia. Rozpal, Panie, w nas na nowo wszelkie otrzymane charyzmaty i dary Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, nasz Odkupicielu, Ty stałeś się dla nas dobrym pasterzem, pasterzem, który oddaje życie za owce swoje. Pasterzem, który nieustannie pochyla się nad każdą zranioną i zagubioną owcą. Pasterzem, który z miłością opatruje rany, troszczy się o każdą zagubioną owcę. Opiekuje się nią, dopóki nie odzyska zdrowia na duszy i ciele. Bierze ją na swoje ramiona i dołącza do swojej owczarni. Panie Jezu, Wszechmogący nasz lekarzu, przychodzimy dziś do Ciebie, kierując się Twoim zaproszeniem i Twoim słowem. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Możemy ponawiać w swoim sercu te słowa modlitwy, modlitwy proszącej o uzdrowienie. Oto jestem, mój Panie, przed Tobą. Spójrz proszę na mnie i na całe moje dotychczasowe życie.
na moją utrudzoną, obciążoną duszę, na wszystkie moje problemy i zniszczone chorobą ciało. Tobie są poznane wszystkie momenty i sytuacje mego życia, które to zraniły, obciążyły moją psychikę, mego ducha, duszę i ciało. Wszystko to świadomie, mój Jezu, Tobie oddaję i całkowicie zanurzam w Twojej ojcowskiej miłości. Z pełnym zaufaniem i wiarą zanurzam w Twojej przenajdroższej krwi.